Jest bardzo niestabilny. Mówi się, że nawet wielbłądy się tutaj zapadały. W najniższym punkcie znajduje się Dallol, jedno z najniżej położonych miejsc świata. To wulkaniczny krater pełen soli, siarki i kwasu.
Dallol is the hottest place on Earth by its average.
Dallol to miejsce, które osiąga najwyższą średnią temperaturę na świecie.
About 35 degrees centigrade is the average throughout the whole year.
Przez cały rok jest tam około 35 stopni Celsjusza. W najgorętszych okresach to 45-46 stopni.
In the hottest time, the average hottest time is about 45 degrees centigrade. This place is consistently hot.
Tam zawsze jest gorąco. Tak wysoka temperatura utrzymuje się tutaj częściowo dzięki niskiemu położeniu miejsca.
It's below sea level, but as you go down below sea level, temperature starts to go up.
Leży poniżej poziomu morza, a wraz z obniżaniem się poziomu temperatura rośnie. Tak samo jak wraz ze wzrostem wysokości temperatura spada.
As it gets cooler. You also have the fact that the place is within the tropics.
Poza tym to tropiki, najgorętsze miejsce planety, gdzie nasłonecznienie jest największe.
It's the hottest part of the planet where you get the most sunlight.
It's also an active volcanic area, thermal warmth from heat from below as well.
To obszar aktywny wulkanicznie, a więc nagrzewa się także od spodu. Gorąco dociera ze wszystkich stron.
It's also from all directions.
W Dallol spada zaledwie 10 centymetrów deszczu rocznie, czyli tyle co na Saharze. A jednak nadal są tu sadzawki, ale nie takie, do których chcielibyśmy wskoczyć.
You get this very, very strange interaction between the magma and the salt that give you these weird murky orange colours.
Zachodzi dziwna interakcja pomiędzy magmą i solą, dzięki której powstają jaskrawe barwy, kwaśne sadzawki i dziwaczny marsjański krajobraz.
You get acidic caves, you get bizarre Martian landscape developing.
Woda ma pH 0,2. Jest dość kwasowa, by rozpuścić metal i kości. To toksyczny koktajl z chloru i siarki, zdolny zabić faunę. Ale nawet w tej krainie śmierci istnieje życie. Archeolodzy znaleźli w tym regionie dowody obecności naszych najwcześniejszych ludzkich przodków. Dzisiaj koczownicy z ludu Afar pozyskują tutaj białe złoto. Rocznie uzyskują tysiące ton soli z wyschniętych jezior zasilanych przez podziemne źródła. Transport soli na targ oddalony o 80 km to kilka dni żmudnej podróży. Warunki są ekstremalnie nieprzyjazne, ale życie zawsze znajdzie sposób, by przetrwać.
Matka natura bywa czasem niewyobrażalnie hojna. Co roku wzdłuż wschodniego wybrzeża Afryki Południowej migruje ogromna ławica sardynek. Ma 30 metrów wysokości, ponad 1,5 kilometra szerokości i 6 długości. To jedna z największych migracji na naszej planecie.